Pytanie numer dwadzieścia. Losy młodzieży polskiej pod zaborami. Omów zagadnienie na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Wstęp. Losy młodzieży polskiej pod zaborami były naznaczone cierpieniem, walką o wolność i brutalnymi represjami ze strony zaborców. Dziady, część trzecia Adama Mickiewicza, doskonale ukazują dramatyczne doświadczenia młodych Polaków, którzy, pełni patriotyzmu, stawiali opór rosyjskiemu uciskowi. Rozwinięcie. W Dziadach, części trzeciej Mickiewicz opisuje losy młodych ludzi, którzy zostali aresztowani przez rosyjskie władze za udział w patriotycznych działaniach. Przykładem jest więzienna scena w Wilnie, gdzie młodzi Polacy, zamknięci w celach, dzielą się swoimi historiami o niesprawiedliwych represjach. Wśród nich jest Jan Sobolewski, który opowiada o wywożeniu na Sybir młodych ludzi, w tym dwunastoletniego chłopca, który za jedyny grzech miał noszenie polskich barw narodowych. Mickiewicz w ten sposób ukazuje brutalność zaborców i dramatyzm sytuacji młodzieży. Postać Konrada, który staje się przywódcą duchowym uwięzionych, symbolizuje romantycznego bohatera, który nie tylko cierpi za naród, ale także próbuje znaleźć sens w swoim cierpieniu. Jego wielka improwizacja jest manifestem romantycznej walki z niesprawiedliwością. Kontekst. W kontekście literackim można odwołać się do Kordiana Juliusza Słowackiego, który również porusza temat losów młodzieży polskiej pod zaborami. Główny bohater, Kordian, to młody Polak, który w obliczu niesprawiedliwości i ucisku zaborców staje przed wyborem między walką o wolność a rezygnacją. Jego decyzja o zamachu na cara, choć ostatecznie nieudana, jest wyrazem desperackiej walki młodego pokolenia z przemocą i uciskiem. Podobnie jak w Dziadach, w Kordianie, młodzież jest pokazana jako pełna poświęcenia, gotowa oddać życie za ojczyznę, co ukazuje tragiczny los młodego pokolenia w czasach niewoli narodowej. Zakończenie. Losy młodzieży polskiej pod zaborami, przedstawione w Dziadach, części trzeciej Adama Mickiewicza, są symbolem cierpienia, ale także niezłomnej walki o niepodległość. Młodzi Polacy, mimo represji i brutalnych kar, pozostają wierni swoim ideałom, co czyni ich bohaterami narodowymi. Kontekst Kordiana Juliusza Słowackiego dodatkowo pokazuje, jak tragiczne wybory stawały przed młodym pokoleniem, które walczyło o wolność ojczyzny, często płacąc za to najwyższą cenę. Oba utwory oddają głos pokoleniu, które mimo przeciwności nie zrezygnowało z marzeń o wolnej Polsce.